Cześć, witam na kanale 1 Ar Zdrowia. Dobiegł końca pierwszy sezon uprawy w podwyższonych grządkach i pomyślałem, że podzielę się przemyśleniami oraz powiem, jak udała się w tym roku uprawa. W poprzednim filmie wspominałem, że polecam węższe grządki niż te, które ja zbudowałem. Obserwując kanały zagranicznych ogrodników na YouTube, amatorskie i bardziej komercyjne, zauważyłem, że w przypadku klasycznych niepodniesionych grządek stosują oni szerokość od 30 cali 76 cm do 3 stóp 91 cm. W przypadku podwyższonej grządki szerokość 1 metra powinna być w sam raz. Dodatkowo można wynieść je na taką wysokość, która umożliwi uprawę osobom w starszym wieku bez konieczności schylania się. Deski ostatecznie od strony zewnętrznej zabezpieczyłem podwójną warstwą oleju do drewna. Przy odrobinie grubszych deskach, moje mają 4 cm, wygodniej byłoby przysiąść, wykonując pracę przy grządce. Wysypanie tak wysokiej warstwy zrębek w niektórych grządkach było przedwczesne, utrudniało wysadzanie, a w szczególności wysiewanie warzyw. Dlatego też tam, gdzie wysiewałem, np. marchewkę i pietruszkę, zamiast zrębek użyłem rozdrobnionych liści jako ściółkę. Można się przyczepić, że folia ogrodowa oraz siatka przeciw kretom to chemia. Z drugiej strony folia zwiększa żywotność konstrukcji skrzyni. Z kolei dzięki siatce, po pierwsze kret wielokrotnie nie zniszczył mi dopiero co obsadzonych grządek, po drugie nornica bądź inny gryzoń nie wygryzła mi całego selera i większości marchewki jak w tamtym roku. Poza tym siatka jest na głębokości około 30 cm, gdzie korzenie warzyw uprawianych przeze mnie nie sięgają. Kostka, na której stoją również skrzynie, położona bezpośrednio na ziemi spisała się. Może nie jest idealnie równo, ale nic się nie zapada. Istotne jest, aby nie wypełniać skrzyni ziemią po brzegi. Zamiast tradycyjnego przekopywania poplonu lub obornika, należy karmić glebę kompostem, dodając na jesień na wierzchu bez przekopywania kilkucentymetrową warstwę. Jest to tak zwana metoda no-till lub no-dig, o której wspomnę więcej w kolejnym filmie. Ponieważ ja na swoje grządki wysypałem zrębki, stosuję w tym roku trochę inne podejście. Połączenie Back to Eden i tak zwanego lasagna gardening. Na jesień na zrębki dodatkowo dałem trociny drzew liściastych, liście rozdrobnione i całe oraz igły sosnowe. Przy okazji można obalić pewien mit. Tak naprawdę to świeże igły sosnowe oraz liście dębu, a nie wyschnięte, które już spadły z drzewa, przyczyniają się do zakwaszenia gleby. Efekt ten jest niewielki i krótkotrwały, ponieważ chociaż liście i igły posiadają z początku odczyn kwaśny, to im dłużej leżą na ziemi, a ich soki nie są wypłukiwane, to ich odczyn w miarę rozkładu zaczyna zbliżać się do obojętnego. Przeprowadzono badania, które polegały na pobraniu ziemi w miejscu, w którym rosły 50-letnie sosny oraz w miejscu, gdzie sosny nie rosły. Odczyn pH w obu miejscach był taki sam. Szacuje się, że w ciągu 35 lat odczyn pH gleby pod sosną może zmienić się jedynie o 1/100. W tym roku nie dość, że wiosenna pogoda nie dopisywała, to budowa grządek zajęła mi trochę czasu. Tak więc wysiewanie nasion i wysadzanie rozsad było mocno spóźnione.
Poza pomidorami i papryką spróbowałem po raz pierwszy wyprodukować własną rozsadę pora oraz selera. Przygotowując rozsadę pomidora postąpiłem tak, jak zapewne robi większość osób. Po pojawieniu się dwóch wykształconych liści właściwych wybrałem najlepsze sadzonki i przesadziłem w nowej ziemi do większych pojemników, zakopując je głębiej niż wcześniej rosły. Zasypałem je aż po same liścienie. Taka sadzonka z części łodygi, która została zasypana, wytwarza korzenie. W międzyczasie dla bezpieczeństwa pozostawiłem pozostałe sadzonki, które musiałem zacząć nawozić. Po jakimś czasie, kiedy chciałem zabrać się do przesadzania sadzonek do większych pojemników, okazało się, że słabiej wyglądające sadzonki, które zostawiłem jako awaryjne, przerosły te pikowane głębiej, które potrzebują około 2 tygodnie, aby się zregenerować i zacząć dalej rosnąć. W następnym roku zrobię tak samo. Dzięki temu będę mógł opóźnić wysiew nasion o około 2 tygodnie. W tamtym roku w szklarni, który był pierwszym rokiem upraw, posiadałem w zasadzie tylko jedną odmianę pomidora – malinowy prezes prowadzoną na 2 pędy. W tym roku zaszalałem i wysadziłem ponad 26 różnych odmian. Najpierw w lokalnym sklepie ogrodniczym zakupiłem typowo polskie odmiany. Później postanowiłem spróbować zagranicznych odmian. Niestety przez swoją głupotę straciłem prawie całą rozsadę pomidorów koktajlowych. Postanowiłem, że nie odpuszczę i ponownie kupiłem niektóre koktajlówki plus kilka dodatkowych odmian. Było już późno na tworzenie własnej rozsady, ale stwierdziłem, że spróbuję i może chociaż skosztuję, jak smakują dawne, niekomercyjne odmiany. W szklarni nie było już na nie miejsca, ale z pomocą przyszły 30-litrowe donice. Nie wszystkie pomidory w donicach się udały, było jednak kilka hitów, które szczególnie polecam spróbować. Black Cherry, zdecydowany faworyt, najlepsza koktajlówka, a może i najlepszy z pomidorów, o niespotykanym smaku przy pełnym wybarwieniu. Nieznana odmiana typu plum, czyli śliwka, której nie kupowałem, a która wyrosła zamiast spodziewanej odmiany Maglia Rosa. Niestety zebrałem tylko kilka owoców, ponieważ krzak rosnący w donicy dopadła jakaś choroba wirusowa. Maglia Rosa, ciekawa odmiana o dwóch smakach. Polecam spróbować, zanim owoce całkowicie się wybarwią, jak i w pełni dojrzałego pomidora. Black Sea Man, wyśmienity czarny pomidor. Niestety nie posiadam zdjęć z wybarwionym pomidorem. Nie posiadam też zdjęć kolejnej odmiany, Gordos Sibiri, zwany także Dumą Syberii. Chociaż nie smakuje jak typowy sklepowy pomidor, to pamiętam, jak po spróbowaniu głośno powiedziałem: tak właśnie powinien smakować pomidor. Jeśli chodzi o nowości w tym roku. Po raz kolejny wypróbowałem uprawę ogórka gruntowego prowadzonego do góry. W tamtym roku używałem sznurka i prowadziłem ogórki gruntowe jak pomidory. W tym roku użyłem siatki zgrzewanej.
Paul Gautschi z filmu Back to Eden w jednym z filmów z wizyty w jego ogrodzie pokazywał truskawki rosnące w cieniu drzew. Po zbudowaniu podwyższonych grządek zostało mi jeszcze trochę sadzonek, które pomyślałem, że spróbuję posadzić w cieniu. Truskawki dostawały niewielką ilość bezpośredniego nasłonecznienia tylko przy wschodzie i zachodzie słońca. Zostały obsypane delikatną 2-centymetrową warstwą zrębek. Owoce były smaczne, chociaż mniej słodkie niż te rosnące na nasłonecznionych grządkach. Ten sezon był bardzo zły, jeśli chodzi o drzewa owocowe. Jedynie jakimś cudem brzoskwinie się udały. W tym roku postanowiłem też spróbować różnych odmian tych samych warzyw. Eksperymentowałem też z ilością warzyw w jednej komórce o powierzchni jednej stopy kwadratowej. Ponieważ mam niewiele miejsca w ogrodzie, tytułowy 1 ar, to stale popełniam ten sam błąd, upychając jak najwięcej warzyw obok siebie, przez co niestety słabo wyrastają. Po raz pierwszy w życiu w tym roku miałem mszycę na marchewce. Na dodatek dwa rodzaje. Jedna zaraz przy korzeniu i druga widoczna na filmie przy łodygach liści. Z drugiej strony muszę przyznać, że pomimo braku zwalczania mszycy i bardzo późnym wysiewie, marchewka udała się w przeciwieństwie do pietruszki, której w zasadzie w ogóle nie było. Muszę przyznać, że posadzony niedaleko nagietek lekarski przydał się. Przyciągnął do siebie mszycę, dzięki czemu rosnąca w pobliżu papryka pozostała wolna od tego szkodnika. Chociaż trzeba dodać, że na papryce spotykam inny rodzaj mszycy niż ta na nagietku. Na koniec chciałem wspomnieć o pewnej bardzo istotnej kwestii. W tym roku chciałem wykonać profesjonalne badanie gleby. Nie udało mi się wcześniej za to zabrać i wykonałem je dopiero w połowie czerwca, jak już większość grządek miałem zasypane zrębkami. Niestety okazało się, że w przeciwieństwie do zapewne większości osób walczących z zakwaszeniem gleby, ja potrzebuję ją zakwasić. Jeśli uprawiacie pomidory, to zapewne znana jest Wam sucha zgnilizna wierzchołkowa, najczęściej kojarzona z niedoborem wapnia. Przed wykonaniem badania gleby myślałem, że taki u mnie jest i po zauważeniu pierwszych niedoborów nawoziłem wapń doglebowo. Przyczyną jednak okazało się zbyt wysokie pH gleby, przy którym poza wapniem rośliny miały jeszcze problemy z przyswajaniem żelaza oraz magnezu, które musiałem podawać dolistnie. Przy okazji badania okazało się, że w szklarni, która użytkowana jest dopiero drugi rok, wcześniej w tym miejscu rosły truskawki, występuje większe zasolenie niż na ogrodzie. Od tamtej pory zaniechałem podlewania w szklarni oraz w ogrodzie wodą z sieci i zastąpiłem ją zbieraną deszczówką, która wystarczyła na około 90% podlewań. Ponieważ od tego sezonu rozpoczynam eksperymentowanie z uprawą Back to Eden, więc na wiosnę wykonałem pełne badanie gleby. Chcę sprawdzić, jakie zmiany niesie ze sobą zastosowanie zrębek i mam nadzieję, że w przyszłości w coraz większym stopniu uprawa organiczna. Kolejne pełne badanie wykonam na wiosnę następnego roku. Jesienią ponownie wykonałem badanie gleby, tylko pH i zasolenie. Próbki starałem się pobrać z tych samych miejsc i o ile nie zrobiłem tego źle, to udało mi się w tym roku zmniejszyć zasolenie w szklarni, zastępując wodę z sieci deszczówką. Należy dodać, że w sieci mam twardą wodę o twardości 24 stopni niemieckich.
Niestety w trakcie sezonu było już za późno, aby walczyć z wysokim pH. Przemieszanie gleby z kwaśnym torfem odpada z powodu obecności zrębek. Przed początkiem przyszłego sezonu zastosuję nawóz zakwaszający w postaci siarczanu amonu. Wykonam również pełne badanie gleby. Sprawdzę, czy coś się zmieniło po pierwszej zimie, po zasypaniu grządek zrębkami oraz liśćmi. Chociaż nie będzie to do końca miarodajne, ponieważ nie zrobiłem takiego badania na jesień. Podsumowując, polecam wykonanie profesjonalnego badania gleby, co najmniej pH i zasolenia. Badanie pH jednej próbki kosztuje około 13 zł. Za badanie pH i zasolenia jednej próbki jesienią zapłaciłem 20 zł. Kompletne badanie jak to, które wykonałem na wiosnę, to koszt około 53 zł. Próbkę można dostarczyć osobiście lub wysłać do stacji. W kolejnym filmie powiem co nieco na temat Back to Eden po pierwszym sezonie upraw oraz postaram się wyjaśnić, dlaczego ten sposób uprawy działa. Cześć!